Drodzy, chodźmy już do tej Ewangelii, bo ona tak naprawdę bardzo mocno mówi o naszej działalności medialnej. Chcemy tworzyć media katolickie, chcemy zagospodarować przestrzeń internetu, chcemy zagospodarować przestrzeń radia. I ta Ewangelia dzisiejsza, choć na pierwszy rzut oka o mediach nie mówi, to jednak zaraz zobaczymy, że bardzo dużo Jezus mówi do nas. Ta Ewangelia dzisiejsza mówi: o dwóch takich pokusach, które doskwierają ludziom od samego początku. Pierwsza pokusa to jest pokusa zmiany prawa Bożego. Pierwsza pokusa, o której mówi dzisiejsza Ewangelia, to jest pokusa zmiany prawa, człowieka, prawa Bożego. A druga pokusa to jest pokusa dzielenia. Pokusa dzielenia. Te dwie pokusy. Towarzyszą człowiekowi od zarania dziejów, od samego początku. I dzisiaj od nich też nie jesteśmy absolutnie wolni. Słuchajcie, pokusa zmiany prawa Bożego w dzisiejszym świecie jest tak silna, że nieraz potrzeba bardzo wyrazistych form, aby ją ukazać. Ludzie, którzy nieraz sobie z pokusą zmiany prawa Bożego nie radzą, ogłaszają swoje coming outy. Ogłaszają to w sposób bardzo agresywny, po to, by powiedzieć Bogu: Mylisz się. Panie Boże, pomyliłeś się. Ja, człowiek, wiem lepiej. To ja rządzę światem. I dzisiejszy człowiek, z pokusą zmiany prawa Bożego, uzurpuje sobie władzę do tego, żeby zająć miejsce Pana Boga, żeby stanowić o tym, co jest dobre, a co złe. To jest odwieczny problem, gdzie człowiek próbuje zająć miejsce stwórcy. Ostatni tydzień bardzo mocno naznaczył w kościele, został naznaczony właśnie w kościele przez takie, taką uzurpację sobie, by decydować o tym, jak jest. Choćby i w ostatnich dniach, bolesne wydarzenia, które. Wstrząsają antyświadectwem tych, którzy powinni głosić Ewangelię. Dzisiejszy wieczór, który w jednej ze stacji telewizyjnych zostanie naznaczony filmem, który podważy istnienie złych duchów, a także posługę egzorcystów, wyśmiewając ją, a ludzie w koloradkach powiedzą, że wcale nie jest takie pewne, że diabeł istnieje. W końcu niebawem. Będziemy przeżywać, już przeżywamy bardzo mocno synod o rodzinie, który, któremu na samym początku próbowa, próbowano zmienić metodologię, która towarzyszyła Kościołowi od zawsze. Gdzie Kościół najpierw mówił o tym, jaka jest, jakie jest nauczanie Kościoła, mówił o tym, jakie są prawdy ewangeliczne, a później badał, jak jest na świecie. To rok temu przekonaliśmy się o tym, że próbowano zmienić całkowicie metodologię synodu, i najpierw chciano pokazać, jak jest na świecie, i do tego nagiąć Ewangelię. Pokusa zmiany prawa Bożego pokusa, która towarzyszy człowiekowi od samego początku i jest bardzo demoniczna. Czym to jest spowodowane? Jezus tłumaczy to dzisiaj bardzo mocno. Zobaczcie na pytanie o rozwody, na które miał pozwolić Mojżesz Izraelitom. Jezus odpowiada: Przez wzgląd na zatwardziałość serc. Mojżesz wam na to pozwolił. Przez wzgląd na wasze zatwardziałe serca. Tak mówi tłumaczenie polskie. Gdybyśmy sięgnęli do tłumaczenia angielskiego, jednego z oksfordzkich tłumaczeń Pisma Świętego, Jezus powie, It was because your minds were closed, czyli ponieważ wasz umysł, wasze umysły były zamknięte. Zamknięte były na wolę Bożą. Zamknięte były na głos Pana Boga, na Słowo Boże. Dlatego wam Mojżesz na to pozwoli Bo wasze serca były zatwardziałe i wasze umysły były zamknięte. Dlatego Mojżesz wam na to pozwolił. Bardzo mocne słowa Jezusa. I wszelka pokusa zmiany prawa Bożego dzisiaj pochodzi z zatwardziałości serca i z zamkniętego umysłu na słowo Boże. To są powody, na których, i to jest źródło, na których pokusa zmiany prawa Bożego może się rozwijać. Do granic absurdu, skandalu, zgorszenia, dewiacji. Do takich absurdów, jakie oglądaliśmy w ostatnich dniach czy tygodniach. Najczęstszą zaś przyczyną tego jest przywiązanie do grzechu oraz chęć uczynienia z grzechu normy życiowej. Najczęściej za takimi coming outami stoi przywiązanie do grzechu, zniewolenie grzechem. A nawet opętanie, gdzie człowiek już nie decyduje o sobie, ale jego zmysły są zawładnięte przez złego ducha. Kolejna pokusa to pokusa dzielenia. Pokusa, która choć od zawsze towarzyszy człowiekowi, to jednak w dzisiejszych czasach jest wyjątkowo silna. Rozbijając jedność. Łatwiej zmieniać prawo, prawo Boże. Jeśli naruszymy jedność myślenia, jedność działania ewangelicznego, myślenia ewangelicznego, działania ewangelicznego w jakimkolwiek ze stanów życia, czy to w małżeństwie, w kapłaństwie, w życiu konsekrowanym, o wiele łatwiej będzie zmieniać i wywracać. Co się stało w Stanach Zjednoczonych, kiedy. Została naruszona jedność życia zakonnego wśród żeńskich zakonów. Co się stało z siostrami parę lat temu? Siostry zaczęły się domagać. Siostry zakonne w Stanach zaczęły się domagać czego? Święcenia kobiet i legalizacji związków lesbijskich. Benedykt XVI wysłał komisję, zdymisjonował przełożone, które się tego domagały, i miał być spokój. Minęło parę lat, znowu te same. Pragnienia, w cudzysłowie, pragnienia, odżywają. Dlaczego? Bo została uderzona jedność. Wtedy jest o wiele łatwiej zmieniać. Głosiłem rekolekcję w jednej z parafii w Stanach Zjednoczonych, gdzie z jednej wspólnoty siostry zakonne dwie siedziały po cywilu ubrane, a dwie siedziały w habitach. Były z jednego klasztoru. Te bez habitów były tymi postępowymi, a te w habitach były te. Konserwatywne czy zakonserwowane, jak je tam prześmiewczo nazywano. Jedność została rozbita. O wiele łatwiej wtedy zmieniać. Tworzenie podziałów ma zawsze na celu tworzenie zamętu. A wiemy dobrze, kto jest najlepszy w tym tworzeniu zamętu w życiu człowieka. Niesamowitą, niesamowitą rzecz zrobił Paweł VI. Kiedy w czasie obrad Soboru Watykańskiego II ojcowie Soborowi nie mogli się dogadać w kwestiach doktrynalnych. To nie są problemy, które dzisiaj nam towarzyszą. Tak zawsze było, że były kłopoty. Natomiast w czasie Soboru Watykańskiego II, kiedy ojcowie Soborowi nie mogli się dogadać, ojciec święty Paweł VI powiedział: Stop, zarządzam przerwę. Lecimy do Ziemi Świętej. By w Ojczyźnie Jezusa powierzyć Mu Sobór. Przerwał wszystko, bo widział, że źle się dzieje, że jest zamęt, że trzeba naprawdę w mocny sposób wezwać, wezwać Jezusa. Zabieganie i służba na rzecz jedności jest więc, no, drodzy naszym zadaniem, bardzo ważnym zadaniem. I tutaj dochodzimy do naszej misji, misji mediów katolickich chrześcijańskich i ośmielam się stwierdzić w ogóle mediów w ogóle mediów tu dotykamy przestrzeni w której jako profetopel jako pel działamy w tej misji stania na straży prawa Bożego oraz jedności powinniśmy właśnie w tej misji uczestniczyć to jest wielka misja, to jest wielka odpowiedzialność, którą można by porównać do bardzo ostrego noża, którym możemy przygotować, pokroić chleb, przygotować, yy, przygotować tym, czym się żywimy. Ale możemy też się pochlastać, poranić, możemy zabić. I media są identyczne: można przygotować chleb dla ludzi, ale można ich zabić. Zależy, co się pokazuje. I zależy, co się przygotowuje. W ostatnich dniach media katolickie nie zdały egzaminu. Bo zamiast przemilczeć promocję dewiacji, wynaturzeń, to pokusiły się o komentarz, przesyłając i udostępniając linki, by można było to oglądnąć, zobaczyć. Po co. Po co. Mamy ludzi pociąć, pochlastać, czy mamy im przygotować to, co ewangeliczne? Wiele razy media, które uważają się też za katolickie, podsycały podziały i zachęcały do zmiany prawa Bożego, nawet w ostatnich tygodniach. Nieraz gazety, tygodniki, portale, które mają się za katolickie. Lansują postawy, które uderzają w całą przestrzeń nauczania soborów, papieży, nauczania kościoła, uderzają w prawdy ogólne, a ulegają pokusie relatywi relatywizmu i rozmycia tych prawd, żeby było łatwiej wprowadzić fikcyjnie tylko prostsze życie. Przeżywając więc dzisiaj razem z Radiem Nowochódzkie Pele Święto ich powstania, musimy sobie także uświadomić na nowową odpowiedzialność. Mamy przede wszystkim służyć poprzez przekazywanie prawdy i budowanie jedności oraz głoszenie czystej nauki, która wypływa z Ewangelii. Dzięki temu ludzie będą mogli nawet wrócić do Kościoła. Bo docieramy do ludzi, którzy może już Kościół dawno zostawili. Choćby przez przypadek, choćby przez opłaconą reklamę treści ewangelicznych na portalach społecznościowych, podstawiamy pod kliki i pod kursor myszki ludziom Ewangelię, z której może oni już dawno zrezygnowali. Kiedyś pamiętam. Jedne rekolekcje, które ekumeniczne rekolekcje, które głosiliśmy z Natalią Niemen, księdzem potocznym, prawo grekokatolikiem z Bartkiem Jaskotem. Pamiętam jeden z komentarzy, z komentarzy na YouTubie. Rekolekcje nosiły tytuł Jezus żyje. I jeden człowiek, który musiał przypadkowo trafić na ten film napisał pod spodem Panie Olszewski. Proszę mi udowodnić, że Jezus żyje. Z jednej strony, w tym panie Olszewski, chciał zademonstrować to, że wcale do nas nie należy, a z drugiej strony wołał: Jeśli mi udowodnisz, że Jezus żyje, to ja pójdę wszędzie. Tylko mi udowodni, bo ja tego pragnę. Jeśli mi udowodnisz, to będę jego uczniem. Misja więc jest wielka. Natomiast wystrzegać się musimy taniej popularności, pokusy klikalności i słuchalności, zafałszowania i siania zamętu. Na zakończenie z całego serca chcemy Wam życzyć, abyście tę misje wypełniali, byście zawsze stali na straży Ewangelii byście zawsze cieszyli się zbudowania jedności i kochali przekazywanie prawdy, a tym samym zachwycali ludzi Panem Bogiem. Tego Wam z całego serca życzymy i jeszcze raz dziękujemy za wszelką współpracę i wspólne działanie.